Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie. Liczba zachorowań w Polsce na koronawirusa stale rośnie i nie omija to także łódzkiego. Choć sytuacja w województwie nie jest tak zła jak u sąsiadów, wojewoda Tobiasz Bocheński zdecydował o zwiększeniu do maksimum łóżek w szpitalu tymczasowym i przekształceniu szpitala w Zgierzu w jednoimienny. Na sesji Sejmiku Wojewódzkiego marszałek Grzegorz Schreiber oraz wicemarszałek Piotr Adamczyk odpowiadali na pytania radnych o przygotowanie łódzkiego do pandemii.
Dzięki temu, że byliśmy i jesteśmy przygotowani na najgorsze scenariusze, nasze województwo dysponuje sprzętem, dysponujemy miejscami w szpitalach i na tę chwilę mamy zapewniony personel. To są te trzy składowe elementy tak bardzo istotne, gdy rozmawiamy o epidemii.
Myślę, że każdy z nas no jest winien takie słowa podziękowania dla całego środowiska medycznego, czy dla całej służby zdrowia, dla e, wszystkich lekarzy, pielęgniarek, ratowników, diagnostów.
Księży Młyn, słynne miasto w mieście, które wybudował Karol Scheibler jeszcze w dziewiętnastym wieku w Łodzi, pięknieje w oczach, a już wkrótce kolejne budynki na Księżym Młynie zmienią wygląd, ponieważ trzynaście i pół miliona złotych na rewitalizację osiedla fabrykanckiego przekazał marszałek województwa Grzegorz Schreiber. W niebie, a może w piekle, gdzie ukrył się jeden z największych poetów wszechczasów Dante Alighieri? Na to pytanie odpowie gra inspirowana boską komedią przygotowana przez Wojewódzką Bibliotekę Publiczną imienia Józefa Piłsudskiego w Łodzi.
Jakim słowem zakończył Dante każdą z ksiąg Boskiej Komedii?
Kim była piękna Beatrycze?
Co wspólnego ma róża z siedzibą Boga?
Jaki napis widnieje u Dantego nad bramą piekła?
Zagrajcie, a poznacie odpowiedzi.
Zagrajcie w naszą boską grę. Warto.
Łączy w sobie tradycję i nowoczesność.
Jest bezpłatna.
I dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Niech moc zmartwychwstałego umocni nas, a nadchodząca wiosna niech ociepli wszelkie chłodne relacje i rozkwitnie życzliwością w naszych sercach.
Telewizja Centrum ma już ponad trzydzieści lat. Korzystanie z naszych usług to mnóstwo korzyści. Po pierwsze jest nią bogata oferta programowa, pośród której każdy znajdzie coś dla siebie. Po drugie pokazaliśmy, że internet może być szybki, stabilny i przede wszystkim tani. Co również istotne, pełnimy ważną misję w życiu Zgierza. Poprzez program lokalny dostarczamy Państwu informacje dotyczące naszego miasta. Tworzymy zespół ludzi, którzy lubią to, co robią, dlatego też tworzenie nowych reportaży i programów cyklicznych ku zadowoleniu widzów to dla nas priorytet.
Jakość bardzo się poprawiła. Sposób organizacji wywiadów, sposób nagrywania, fotografowania jest profesjonalny.
Bo jednak takie lokalne wiadomości dla niektórych są ciekawe.
Żeby ludzie wiedzieli, co się dzieje. Zadowolona jestem, oglądam często.
Telewizja ogólna to nie nadaje dużo rzeczy, a w lokalnym się pan więcej coś dowie.
Korzystając z naszych usług internetu czy telewizji, wspieracie Państwo finansowo nasze miasto. Jak powszechnie wiadomo, część z każdego podatku dochodowego wraca do budżetu miasta. Między innymi z tych środków realizuje się miejskie inwestycje, takie jak budowę dróg, chodników czy placów zabaw.
Kwoty tego podatku są całkiem spore i to nas bardzo cieszy, bo to rzeczywiście przyczynia się przynajmniej po części do tutaj do budowy naszego również lokalnej społeczności. Te podatki przecież, jak wszyscy wiemy, część, tak zwany odpis podatkowy, część kwot podatku zostaje na miejscu, jest wykorzystywana przez samorządy. Wobec tego no, jest to bardzo, bardzo istotna również taki element budowy społeczności lokalnej.
Do Państwa dyspozycji pozostawiamy blisko sto siedemdziesiąt kanałów cyfrowej telewizji naziemnej, satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług i dziękujemy, że jesteście z nami.
Dzień dobry, Emila Okupska. Jak w każdy piątek spotykam się z Państwem, aby przekazać najistotniejsze komunikaty z naszego miasta. Wybieram te tematy, które mogą Was zainteresować, ale i pomóc w tym trudnym dla nas wszystkich okresie. Informacje pochodzą między innymi od instytucji publicznych, organizacji pożytku publicznego oraz od mieszkańców, którzy dzwonią do nas z różnymi tematami. Zapraszam do oglądania. Mamy trzydzieści tysięcy pięćset czterdzieści sześć nowych przypadków koronawirusa, podało w piątek Ministerstwo Zdrowia. Zmarło czterysta dziewięćdziesiąt siedem kolejnych chorych.
Masz sześćdziesiąt lat lub więcej? Zgłoś się na szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście. Jak możesz się zapisać? Zadzwoń na całodobową i bezpłatną infolinię dziewięć osiem dziewięć. Możesz to zrobić sam lub możecie zapisać ktoś bliski z rodziny. Do zapisu wystarczy numer PESEL. Zarejestruj się elektronicznie poprzez e-rejestrację dostępną na pacjent kropka gov kropka p l. System zaproponuje Ci pięć dostępnych terminów w punktach szczepień, które znajdują się blisko Twojego adresu. Zaraz po dokonaniu rezerwacji otrzymasz powiadomienie S M S, a następnie ponownie przypomnimy Ci o szczepieniu dzień przed planowanym terminem. Wyślij S M S pod numer osiemset osiemdziesiąt trzy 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 o treści Szczepimy się. Skontaktuj się z wybranym punktem szczepień. Jeśli chcesz zaszczepić się w konkretnym punkcie szczepień, skontaktuj się z nim. Dowiedz się więcej na gov kropka pl ukośnik szczepimy się.
Przedsiębiorcy, którzy odczuli negatywne skutki COVID dziewiętnaście, wciąż mogą ubiegać się o wsparcie z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w ramach tarczy antykryzysowej. Chodzi tu między innymi o takie elementy tarczy jak o zwolnienie z opłacania składek i świadczenia postojowe. Przedsiębiorcy z określonych branż mogą wystąpić o zwolnienie z obowiązku opłacania należności z tytułu składek za styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku albo za grudzień dwa tysiące dwudziestego roku i styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz za luty bieżącego roku. Wniosek R D Z B siedem można złożyć najpóźniej do trzydziestego kwietnia. Do tej pory w ramach tarcz ZUS udzielił pomocy na kwotę ponad trzydziestu jeden miliardów złotych. W województwie łódzkim kwota pomocy z ZUS wyniosła ponad miliard sto pięćdziesiąt siedem milionów złotych. Wnioski, podobnie jak w poprzednich miesiącach, należy składać przez Platformę Usług Elektronicznych P U E ZUS. Takie rozwiązanie zdecydowanie skraca czas rozpatrywania tych dokumentów i pozwala też uniknąć wielu niepotrzebnych błędów. Zgodnie z obowiązującymi przepisami wnioski o zwolnienie z opłacania składek należy złożyć do trzydziestego kwietnia. Prawo do pomocy mają przedsiębiorcy z kilkudziesięciu różnych branż. Zakres i forma wsparcia zależy od rodzaju przeważającej działalności gospodarczej, czyli tak zwanego kodu P K D. W ramach najnowszej odsłony tarczy antykryzysowej przedsiębiorcy mogą ubiegać się między innymi o umorzenie składek za luty oraz o świadczenie postojowe, które może być maksymalnie trzy razy wypłacone. Chodzi tu o firmy z branży fitness, gastronomicznej, turystycznej, obiekty noclegowe, uzdrowiska, obiekty kultury i rozrywki, firmy zajmujące się fotografią, produkcją lub dystrybucją filmów i muzyki. Chodzi także o fizjoterapeutów oraz o taksówkarzy i prowadzących usługi wspomagające transport. Przedsiębiorcy, którzy ubiegają się o wsparcie, powinni pamiętać o przekazaniu deklaracji rozliczeniowych i mają czas na złożenie tych deklaracji do końca marca. Oczywiście, jeżeli są zwolnieni z obowiązku składania deklaracji imiennych raportów, nie muszą tego robić. Tarcza antykryzysowa przewiduje również, że przedsiębiorcy z określonych branż mogą otrzymać świadczenie postojowe jednokrotnie, dwukrotnie albo trzykrotnie, przy czym uwzględnia się świadczenia już pobrane na podstawie rozporządzenia, które obowiązywało do dwudziestego siódmego lutego bieżącego roku.
Wniosek o świadczenie postojowe przedsiębiorcy mogą złożyć najpóźniej w ciągu trzech miesięcy od miesiąca, w którym zostanie zniesiony stan epidemii. Do jedenastego kwietnia został wydłużony okres dodatkowego zasiłku opiekuńczego, który przysługuje uprawnionym rodzicom za okres, na jaki zostały zamknięte z powodu COVID dziewiętnaście żłobki, kluby dziecięce, przedszkola, szkoły, placówki pobytu dziennego i inne placówki lub w związku z niemożnością sprawowania opieki przez nianie lub opiekunów dziennych z powodu COVID dziewiętnaście. Dodatkowy zasiłek opiekuńczy przysługuje również w razie ograniczonego otwarcia takich placówek. Świadczenie to przeznaczone jest zarówno na opiekę nad dziećmi do ośmiu lat, jak i starszymi dziećmi z odpowiednim orzeczeniem o niepełnosprawności. Przysługuje ubezpieczonym rodzicom dzieci do szesnastu lat, które mają orzeczenie o niepełnosprawności, do osiemnastu lat, które mają orzeczenie o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności i do dwudziestu czterech lat, które mają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Miesięczny zasiłek opiekuńczy, zarówno dodatkowy z powodu COVID dziewiętnaście, jak i ten przyznawany na tak zwanych zasadach ogólnych, wynosi osiemdziesiąt procent wynagrodzenia. Wypłaca się go za każdy dzień, w którym sprawowana jest opieka, czyli również za te dni, które są ustawowo wolne od pracy. Dodatkowego zasiłku opiekuńczego nie wlicza się do limitu sześćdziesięciu dni zasiłku opiekuńczego w roku kalendarzowym przyznawanego na tak zwanych zasadach ogólnych. Do jedenastego kwietnia szkoły, żłobki i przedszkola powinny zapewnić opiekę dzieciom osób zatrudnionych między innymi w podmiotach wykonujących działalność leczniczą, pełniących służbę w jednostkach zapewniających bezpieczeństwo i porządek publiczny, zatrudnionych w placówkach zapewniających całodobową opiekę osobom niepełnosprawnym, przewlekle chorym lub osobom w podeszłym wieku. Tych zawodów jest więcej, katalog zawodów jest do wglądu na stronie internetowej Z U S. Jeżeli jednak rodzic nie skorzysta z opieki nad dziećmi zapewnionej na przykład przez żłobek, klub dziecięcy, przedszkole czy szkołę, przysługuje mu dodatkowy zasiłek opiekuńczy. Jeżeli skorzysta, nie ma wówczas prawa do dodatkowego zasiłku opiekuńczego.
W ponad czterystu punktach szczepień na terenie naszego województwa trwają właśnie szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście. Przypominamy Państwu kilka prostych zasad po to, żeby szczepienie w punkcie szczepień było przede wszystkim dla Państwa bezpieczne, ale także żeby przebiegało w dobrej atmosferze. Prosimy, żeby Państwo pamiętali przede wszystkim o punktualności. Każdy z nas dostaje es em es a przed szczepieniem, gdzie zaznaczona jest godzina, o której mamy przyjść na szczepienie. Nie przychodźmy na takie szczepienie wcześniej. Jeżeli przyjdziemy wcześniej godzinę, dwie godziny, wówczas przed punktem szczepień może utworzyć się kolejka. Przyjdźmy maksymalnie piętnaście minut przed wyznaczonym czasem.
Pamiętajmy także o tym, żeby zachowywać bezpieczną odległość od innych osób. Nie tłoczmy się, nie stójmy w kolejce stojąc jeden za drugim. Zachowujmy bezpieczny dystans od siebie, czyli około półtora metra. Pamiętajmy o tym, żeby do punktu szczepień przyjść w maseczce. Maseczka powinna być czysta. Jeśli noszą Państwo wielorazowe maseczki, taka maseczka powinna być uprana. No i najważniejsze, maseczka powinna zakrywać i nos, i usta. Maska założona tylko na nos albo tylko na usta nie chroni nas przed zakażeniem koronawirusem, szczególnie w takim tłocznym miejscu. Pamiętajmy także o elementarnej grzeczności. Pamiętajmy o tym, że personel punktów szczepień pracuje bardzo ciężko, codziennie, szczepiąc pacjentów i przyjmując chorych od rana do wieczora. Pamiętajmy o tym, żeby stosować się do jego poleceń. Każdy punkt szczepień zorganizowany jest trochę inaczej i to personel tego punktu wie, jak najlepiej i najbezpieczniej i szybko i skutecznie zorganizować Państwa szczepienie. Pamiętajmy, że po każdym szczepieniu około piętnaście minut trzeba jeszcze poczekać w punkcie szczepień i sprawdzić, czy nie wystąpił jakiś niepożądany odczyn poszczepienny. Pamiętajmy także o elementarnej grzeczności. Proszę, dziękuję, przepraszam.
Dużo zdrówka, żeby nas ten COVID jak najszybciej opuścił i wszystkiego najlepszego.
Proszę Państwa, spokoju, dużo zdrówka, żebyśmy jakoś potrafili się odnaleźć w tym wszystkim, co nas otacza.
Zdrowia przede wszystkim. Tu nie ma w ogóle o czym rozmawiać, żeby to się wszystko skończyło.
Najważniejsze to zdrowia. Przede wszystkim. Zdrowia przede wszystkim.
Zdrowia przede wszystkim. Zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Odporności głównie. To chyba najważniejsze dzisiaj, no nie? No, nie, nie pieniądze i nie jakieś tam inne rarytasy, a mówię odporność i zdrowie.
A reszta to przyjdzie samo, zdrówka. Tak samo, również zdrówka, zdrówka.
No również, tak samo i dla wszystkich zdrowia.
Dla wszystkich, tak. Żebyśmy byli zdrowi, jak będziemy zdrowi, to już wszystko jakoś się pokona.
Jesteśmy w takim okresie, który dla wszystkich wyznawców Chrystusa jest rzeczywiście najistotniejszy i najważniejszy. Jeśli dzień wczorajszy był dla nas kapłanów takim wyjątkowym, to myślę, że dla każdego również, bo i było o ustanowieniu Eucharystii. Mnie zawsze ujmuje to, co przeżywają wyznawcy judaizmu. Swoim dzieciom ojcowie tłumaczą w ten sposób. Potrzebna jest jedna taka noc, w której można by było usiąść i nawzajem rozmawiać o tym, co się wydarzyło i po co jest to wszystko. Myślę, że potrzebny jest taki czas, kiedy i my w naszej ojczyźnie potrafimy na ten krótki czas wspólnie usiąść i porozmawiać o tym, co się w tym czasie wydarza, dla kogo to wszystko, jaki to ma sens. Ktoś ładnie to ubrał Piękną opowieść, żebyśmy zwrócili uwagę na jedną rzecz. Kiedy wchodzimy do muzeum, do jakiegoś zacnego ogrodu, to na początku są wszystkie wystawione najpiękniejsze eksponaty, żeby nas zauroczyć, żeby nas zachwycić, żeby nam pokazać, że tu warto. Liturgia tego Triduum Paschalnego pokazała nam wczoraj sakrament kapłaństwa, Eucharystię, to dary miłości Boga dla każdego z nas. Dzisiaj, dzisiaj będzie moment trudniejszy. Spojrzenie na krzyż, nawet bez dotykania, bez oddawania mu hołdu przez ucałowanie, ale będziemy mogli spojrzeć, żeby uświadomić sobie, że na tym krzyżu, w tym znaku e, powinniśmy odkryć największą miłość i największy dar, e, który skierowany jest z myślą o nas, o naszym zbawieniu, o naszym szczęściu, o, o naszym życiu. I, i jeśli będziemy zatrzymywali się w Wielką Sobotę po to, żeby przy tym grobie gdzieś znaleźć się przez moment, to nie po to, żeby wszystko jakoś poszło w niwecz, że no teraz przepadło już, tylko żeby w nas rozbudziła się nadzieja, żeby ten poranek zmartwychwstania był taką eksplozją tego wszystkiego, co budzi szczęście, radość i spełnienie, co Bóg dla człowieka przygotował. Dlatego też pragnę wszystkim, którzy przez media łączą się w przeżywaniu tych wielkich tajemnic, życzyć, abyśmy umieli dostrzec tę miłość, którą Bóg zasiewa w naszym sercu i w naszych umysłach, i tą miłością dzielić się z innymi. Byśmy tę miłość niejako uskrzydlali jeszcze bardziej po to, żeby ona dotarła do wszystkich, którzy w obecnym czasie i w obecnej sytuacji czują się trochę przygnębieni i, i zamknięci, i odizolowani, i, i obciążeni. A ja wszystkim chcę powiedzieć, nadzieja ma zwyciężyć, ona ma w nas ożyć, bo wtedy dopiero odkryjemy, kogo mamy obok siebie i w jaki sposób przeżywać to, żeby nikt nie został pozostawiony gdzieś tam na, na, na jakieś całkowite odosobnienie. Bądźmy dla siebie życzliwymi, otwartymi, bo wtedy odkryjemy, czym jest Wielkanoc. Wielkanoc nie jest po to, żeby tylko przyjść, pokłonić się albo zerwać kolejną kartkę z kalendarza jako wyjątkowy dzień. Nie. Wielkanoc jest po to, żeby Dotknąć tego, co najistotniejsze. Jakby dotknąć bijącego serca, od którego emanuje miłość i chce nami zawładnąć. Niech tak będzie pośród nas wszystkich, którzy tworzymy tę wspólnotę zgierską, ale i wspólnotę szerszą, wspólnotę Kościoła. Tego bardzo życzę.
Szanowni Państwo, zbliża się czas wyjątkowy, czas świąt Wielkiej Nocy dla wszystkich chrześcijan, katolików, ale myślę, dla wszystkich nas czas bardzo ważny, czas, w którym przeważnie spędzaliśmy w gronie najbliższym. Ze względu na pandemię COVID dziewiętnaście przyjdzie nam zapewne po raz kolejny spędzać te święta inaczej. Ze swojej strony, w imieniu własnym, ze swoich współpracowników, ale również w imieniu wszystkich władz miasta Zgierza chciałbym życzyć dużo zdrowia, dużo uwagi i bezpieczeństwa w tym trudnym czasie i do zobaczenia jak najszybciej w tych normalnych czasach.
My również życzymy radosnych świąt wielkanocnych,
Wypełnionych nadzieją, budzącego się do życia wiosny i wiarą w sens życia.
pogody w sercu i radości.
Zostańcie Państwo z nami, bo już za chwilę relacja z koncertu w wykonaniu studentów klas organów Akademii Muzycznej w Łodzi. Wydarzenie to miało miejsce w parafii pod wezwaniem świętego Jana Pawła w Zgierzu.
Natomiast w niedzielę, czwartego kwietnia o godzinie dwunastej zapraszamy na transmisję mszy świętej z kościoła pod wezwaniem Świętej Katarzyny.
Na kolejne z nami spotkanie zapraszamy w środę siódmego kwietnia, tradycyjnie o szesnastej trzydzieści.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Dzień dobry, Emila Okupska. Jak w każdy piątek spotykam się z Państwem, aby przekazać najistotniejsze komunikaty z naszego miasta. Wybieram te tematy, które mogą Was zainteresować, ale i pomóc w tym trudnym dla nas wszystkich okresie. Informacje pochodzą między innymi od instytucji publicznych, organizacji pożytku publicznego oraz od mieszkańców, którzy dzwonią do nas z różnymi tematami. Zapraszam do oglądania.